Potrzebujemy 150 g ciemnej kuwertury i 150 g białej czekolady. Na tych kubeczkach zrobiłam sobie takie nacięcie. Tym razem mam kubeczki papierowe. I potrzebujemy jeszcze jako ziemię trochę albo jakiś ciastek herbatników, albo ja tutaj mam biszkopt, kiedyś piekłam tort i jeden blat biszkoptu sobie zamroziłam, czasami tak robię i wtedy mam już, jeżeli potrzebuję coś na szybko zrobić. Miałam go w zamrażalce, rozmroziłam i teraz czekoladę już mam tutaj roztopioną w kąpieli wodnej i po każdych, po bokach próbuję tą czekoladę w tych kubeczkach fajnie rozprowadzić. Staram się, żeby to było równomiernie i tak te trzy czekoladowe kubeczki później, jak są już gotowe, daję je do zamrażalki na parę minut i będę później jeszcze raz je tą czekoladą wylewać. Tutaj mam białą czekoladę już rozpuszczoną też w kąpieli wodnej i to samo robię z tą białą czekoladą. Równomiernie rozprowadzam ją w tych kubkach i też te kubeczki idą na parę minut do zamrażalki. Pierwszy etap już jest gotowy, teraz jeszcze raz rozprowadzam czekoladę w tym kubeczku, żeby nie było takie cienkie to. I znowu daję później na parę minut do zamrażalki i rozprowadzam to starannie, równomiernie. Teraz tak, czekoladowe kubki są gotowe. Wzięłam sobie taki skalpel, którego używam do masy plastycznej, do masy cukrowej. Lekko nacinam, tak żeby nie przeciąć czekolady, bo ten skalpel jest bardzo ostry. Możecie też może jakiś mały nożyk, za pomocą jakiegoś małego nożyka sobie pomóc. I te papierowe kubeczki bardzo fajnie odchodzą, bardzo fajnie, lekko to było, nie było nic, nie miałam z tym żadnych tam problemów, jeżeli chodzi o ciemną czekoladę. Bardzo fajnie to wyszło. No i moje trzy czekoladowe są już gotowe. Teraz wzięłam się za te białe i ta biała czekolada bardzo mi się topiła i jak już mówiłam, ten jeden mi nie wyszedł, jeden mi pęknął. Jeden wzięła sobie moja córka na swoją, zrobiła tam po swojemu sobie kreację, a jeden ja zrobiłam. Z tą białą czekoladą też bardzo mi się to podobało. Bardzo to fajnie też wygląda. Następnym razem, jak już mówiłam, wezmę albo inny rodzaj czekolady, albo tą kuwerturę.
Na pewno jeszcze je spróbuję robić i pokażę może w inny sposób. Teraz na dno daję ten pokruszony biszkopt, czy jakieś herbatniki pokruszone. Nasączyłam tutaj, miałam sok z wodą z truskawek. Nasączyłam. Ze 100 ml śmietany i ze 100 ml serka waniliowego zrobiłam taki krem, wymieszałam to razem. Krem gotowy. Daję na te pokruszone ciasto. Dałam tego kremu dosyć dużo. Na górę pokroiłam w kawałki truskawki. Dałam je do środka. I na samą górę jeszcze raz pokruszony biszkopt. I tutaj już wzięłam się za dekorację. Jeszcze je trochę tym sokiem tam nasączyłam z truskawek. Można tylko z truskawkami czy jakimiś innymi jeszcze owocami. Ja akurat miałam w domu truskawki, miałam różne, miałam maliny, miałam jagody i wszystko to wykorzystałam. Z ogródka miałam miętę, bratki, także wszystko jadalne. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam na następny raz. Pa, pa!